Z Ewangelii według świętego Mateusza. Wchodźcie przez ciasną bramę, bo szeroka jest brama i przestronna droga, która prowadzi do zguby. Szczęść Boże, kochani, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie o tym, że miłość Boga jest naprawdę wymagająca. Zapraszam Was na ten odcinek. Bogu tak bardzo zależy na nas, tak bardzo zależy na naszym zbawieniu, na naszym prawdziwym szczęściu, że Bóg daje nam bardzo jasne wskazówki, w jaki sposób możemy to niebo osiągnąć, w jaki sposób możemy tego zbawienia doświadczyć w naszym życiu, możemy to zbawienie przyjąć. Dzisiaj Jezus mówi, wchodźcie przez ciasną bramę. To znaczy nie idźcie w życiu na skróty, nie, nie budujcie na lichym fundamencie. Natrudźcie się trochę, pracując nad sobą, pracując nad swoją duchowością, pracując, yy, współpracując w zasadzie z łaską Bożą, po to, żeby Bóg mógł nas uczynić gotowymi przyjąć łaskę zbawienia. My mamy taką tendencję do chodzenia na łatwiznę. Dzisiaj zresztą też świat tak jest skonstruowany, że ułatwia nam ciągle życie na każdej płaszczyźnie. Ale Bóg pokazuje, że nie tędy droga, bo to, co jest łatwe, szybkie, to jest najczęściej mało wartościowe. Że to, co naprawdę wartościowe jest i ważne w życiu i to, co naprawdę może dać dobro człowiekowi, to zawsze będzie kosztowało nas. Kochani, miejmy taką postawę wymagania wobec siebie samych, żebyśmy za wszelką cenę walczyli o to nasze zbawienie, czasem nawet mimo kosztów, które potrzeba przy tym ponieść. Błogosławię Wam serca, szczególnie na ten czas wakacji, który już się rozpoczął. W niedzielę specjalnie jeszcze nie życzyłem Wam tego, ponieważ oficjalnie dopiero od poniedziałku są wakacje, więc teraz pozwalam sobie złożyć Wam najlepsze życzenia, żeby to był dobry czas dla Was, czas wytchnienia, odpoczynku. Trzymajcie się dzielnie. Do usłyszenia i zobaczenia już wkrótce w niedzielę z Panem Bogiem.